Przeprowadzamy taką sondę uliczną i pytamy, jak byście panie zareagowały, gdy nagle rząd by wszystkie programy socjalne wycofał? pięćset plus, trzysta plus, jakieś, nie wiem, rodzi...
Bardzo bym się zmartwiła.
Dlaczego?
Dlatego, że, dlatego, że po prostu jest dużo ludzi biednych i trzeba im pomagać. A ponieważ są ludzie bogaci i biedni, to ci bogaci powinni troszeczkę dawać biednym.
Co kryje się pod słowem troszeczkę, tak jestem ciekawy.
Troszeczkę, no dzielić się yy, troszeczkę. Jak ktoś ma miliardy, to może z milion oddać, prawda? A jak ja mam, a, a, a jak ja mam na przykład tysiąc, to mogę dać ci sto złotych.
No, jeśli ktoś ma miliardy, to tak.
No i tak się dzielić po prostu. Prosto.
Czyli taka, taka sprawiedliwość społeczna.
To znaczy ja nie wiem, czy to jest społeczna, czy niespołeczna. Po ludzku. Trzeba podchodzić po ludzku do ludzi.
Rozumiem. Czyli ogólnie, jeśli chodzi o usunięcie programów socjalnych, e, nawet w zamian za obniżenie podatków.
Veto. Dla, według mnie nie wolno.
Tak.
Nie, nie wolno.
Nie, nie wolno. Dziękujemy. Telewizja veto, właściwie to taki kanał na YouTubie.
A, veto, veto.
Tak.
Już ja też oglądam sobie czasami to veto.
Tak? O, bardzo nas to cieszy, to zapraszamy częściej na kanał i na Veto Media. Veto kropka media, artykuły są ciekawe.
Dobra, dzięki.
Dziękujemy, kłaniamy się.
Do widzenia.
Jakby hipotetycznie rząd teraz usunął wszystkie programy socjalne, pięćset plus, trzysta plus i tak dalej. Dobre by to było, czy nie, jakby pani zareagowała na taką informację?
Yy, że rząd, co?
Nagle rząd usuwa wszystkie programy socjalne. Jaka jest pani opinia na to?
No, no niedobra. Niedobrze by było. Lepiej by było, żeby nie usuwał. Tak?
A jakby w zamian na przykład obniżył podatki?
Tego nie wiem.
Czyli reasumując, te programy powinny zostać wszystkie socjalne.
Tak? No tak, tak, według mnie tak.
Jest to dobrze dla państwa, jak taki socjal jest w Polsce rozbudowany?
No tego nie wiem, gdzie dzieciom pomagają, to z, według mnie to dobrze.
Dobrze by zrobił.
A dlaczego? Dwa argumenty. Szybkie.
E, to chyba dłuższy temat będzie.
Co by pan zrobił, jakby pan zareagował, gdyby nagle rząd usunął wszystkie programy socjalne typu pięćset plus i tak dalej?
No wie pan, jest jakiś pomysł na, na to, żeby ludzie zaczęli żyć bardziej rozsądnie, a nie z takich dawek, które myślę, że racjonalnie nie tłumaczą się, będziemy za to kiedyś płacić. Także jestem jak najbardziej za.
Dobrze, dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Ym, Wie pan, korzystam z tego. E, Sądzę, że no są inne sposoby na to, żeby e, ludziom pomóc. Nawet to, żeby mogli większą pensję dostawać poprzez e, odjęcie podatków.
Czyli jest pani za właśnie obniżeniem kosztów pracy, tak?
Tak, tak, tak. Żeby były niższe koszty pracy, a niekoniecznie to e, musi się wiązać z tym, żeby e, dawać pieniądze czystą gotówką.
Jakby rząd usunął wszystkie socjale nagle, pięćset plus, trzysta plus i tak dalej.
No byłoby zajebiście, tak. Ma to zły wpływ na ekonomię i rozdawnictwo jest... E, jakie jest słowo na to?
Nie wiem.
Ale pozytywnie czy nie bardzo?
Nie bardzo.
Czyli te pięćset plus y, jednak jest potrzebne, przykładowo pięćset plus.
Jest potrzebne, pewnie, że jest potrzebne.
A jakby w zamian obniżyli drastycznie wszystkie podatki?
No to by było też dobre, <laughs> szczerze mówiąc.
Czyli nic nie jest czarno-białe.
Nic nie jest czarno-białe, nie.
Jak byś zareagowała na to, gdyby teraz rząd wszystkie programy socjalne wycofał, pięćset plus i tym podobne?
E, Nie byłabym zawiedziona, ponieważ nie jestem za PiS-em.
Aha, czyli bardziej za liberalizacją, za...
Poza tym ja nie korzystam z tych programów, więc nie przeszkadzałoby mi to.
Rozumiem, a jakieś nawet, nie wiem, państwowe stypendia, w ogóle wszystkie socjale jakby nagle wycofać.
No wszystkie to może nie. Stypendia e, studentom albo uzdolnionym uczniom jednak są e, potrzebne i no uważam, że e, są e, fajnie zrobione. Poza tym są w większości państw europejskich, więc e, nie są jakieś e, dziwne albo sprzeczne sprawy.
Musiałabym się nad tym zastanowić.
Ale pozytywna by była to reakcja, czy nie?
Musiałabym się zastanowić.
Dziękuję.
No chyba mi się wydaje, tak jak była umowa, to tak powinno być. Nie powinien zmieniać, jeśli na naszą korzyść, no to tak.
No ale na pięćset plus jest jakaś umowa, na trzysta plus jest jakaś umowa, na te wszystkie inne?
A trzysta, trzysta plus, no to nie, ale, ale po prostu dali, ludzie zadowoleni. Ja wiem. No, no raczej, e, raczej, raczej nie, no ale nie ma pieniędzy.
Czyli nie powinni usuwać tych e, socjalów.
Ja nie wiem, jak oni. Wszystko dają, dają, każdemu obiecują, ale jak się wywiążą z tego, to nie mam pojęcia. I, i powinni rozdawać rzetelnie, nie wszystkim, ja uważam. Tym, co naprawdę brakuje, to może trzeba dać i tysiąc złotych, a nie trzysta. Ale tak jak leci, którzy mają kilkanaście tysięcy, otrzymują, dla mnie to jest chore. Po prostu.
Dobrze, dziękujemy.
Trzeba pomagać ludziom, ale, ale trzeba umiejętnie rozdawać, bo to są nasze również pieniądze. I jeśli komuś się powodzi dobrze, dlaczego są rozdawane pieniądze? Może komuś trzeba dużo więcej pomóc, bardziej.
Rozumiem, czyli trzeba tak po- rozgraniczyć to i progi porobić.
Oczywiście.